A little bit to play.
I'm gonna, I'm gonna play window.
Mm-hmm.
I don't care down ramp as well. He, ah, actually, he flashed from long.
I don't see anything backwards.
He flashed from long.
Dead.
Oh, Dead.
Dead. One more B. Come, come back, come back, come back, come back.
Oni думают, что ты на Б, может, слышь?
Window last.
Так, no.
Nice.
Nice. Czy od razu, widzowie, czy od razu chcecie obejrzeć ten film? O! Lekkie zużycie! <laughs> Just days, read away, that it doing just days. Just days, read away, now it doing just days.
Tak z, z shotgunem, bo Hunter przerotował na B S A, bo zobaczmy, że Jail robi zmyłkę, tymczasem snax, snax raz jeszcze! I zobaczmy, czy Polak dołoży kolejną eliminację, bo tego czasu jest bardzo mało. piętnaście sekund dla Wonderfula, ten szuka Snaxa, snax raz jeszcze w tej rundzie i takiej akcji G dwa potrzebowało, takiego...
Ja schowany, cicho.
Jadą.
Ej, no kurwy nie ma!
Nie wiem o tobie.
Wyszedł. Wyszedł do lewej. U góry, u góry! Lewo! Lewo!
Gdzie?
No siedzi tam!
Gdzie?
No nad tobą!
Nie, kurwa, graj! No to
Nie dojebany.
To był trup, kurwa. A ja myślałem, że to ty. Drzwi rozbili.
Drzwi rozjebali. Góra wyjazd chyba. Wyszedł góra jeden. Góra, góra wyszli, góra.
O kurwa, jakiego mi wyjebał.
No i dobra, kurwa, na tej górze to nie?
Widzicie? Ej, co, co?
Co jest,
kurwa mać, no! To jest niemożliwe, to jest nierealne. To jest kurwa niemożliwe. To jest kurwa niemożliwe, przysięgam.
Ja w smoku, Dawid.
To jest TikTok roku.
Cicho bądź!
Rampa.
Rampę wchodzi.
Rampa na...
Tumor, tumor. Ej, zginął u mnie, zróbcie klipa. Tumor Ivy. Zróbcie klipa.
Kupa będzie obita w chuj. C T.
M cztery City.
A K on banana if you can.
Most middle.
One low H P, guys.
Kurwa, nie ta podkładka, no kurwa!
Oh my god, fuck me. Kurwa, jakie full auto z Digla.
Jezu. Muszę siedzieć na kocyku.
Nice.
Dead pit, one.
Banana.
One long.
Long?
Long, long, long. Two long, two long, one pushing. Left side.
Kurwa! Kurwa! Ej, źle myszkę trzymałem, źle myszkę trzymałem, to się nie liczy. Kurwa! Kurwa, nie! Nie, kurwa, nie to!
Let me play. Okay, bro.
Chill, brother. They play.
Na czym skupia się Kuba i Kuba poprawił swoją grę na pewno na, na frontach takich drużynowych, y, takich jak y, dead talk, kolowanie, mówienie, co chce robić i tak dalej, i tak dalej. Jakby to też no jednak zabiera pamięć, no może nie pamięć, tylko zasoby myślowe, prawda? O! <laughs> Kuba jak na razie, Kuba jak na razie jest głównym tematem. <laughs> Jezus Maria! Kuba jest jak na razie głównym tematem, ale też na ekranie pokazuje, na co go stać. Chrystusie. O!
Hey guys.
O kurwa! O się wyjebałem! O kurwa!
Good, good, good.
O ja pierdolę, jak się wypierdoliłem, tej! Aż mi słuchawki spadły. Ja zapomniałem, że ja nie mam tylu lat, żeby po schodach biegać. Oż kurwa, jak jebnąłem, ty. Czemu jak ja się wywracam, to już lecę jak worek ziemniaków, a nie jak sarenka?
Leży.
A, widzisz?
Ej, kurwa. Co jest? Co jest?
Leży bez.
Obici jeszcze.
B.
Kurwa, ale nie wiem, trzeba się kogoś blokować.
Za psem, palę, palę za psem.
Daję flesza gdzieś.
Kurwa!
Kurwa, ja pierdolę. No, bomba, kurwa.
Troluję mu mecz, nie?
Ej, on znowu zginął na moim ekranie.
Ale wejnie.
On noga.
Ja wracam pod B jak coś. Jest plecy, wiedziałem, kurwa.
Ja pierdolę, no! Ja pierdolę!
Nie ma sześć, masz side.
O pierdolę. Ej, do góry! Kurwa!
Ja jadę plus dwu na B.
Na silosie, na silosie!
Ticket, ticket.
Ja pierdolę.
Pozdrawiamy firmę Bąk Travel, która organizuje darmowe przewozy uchodźców.
Co to? Ej.
Hey yo, Orange, I will try your crosshair now.
Questionable smoke.
Oj, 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 oj. What? Oh, maybe? Maybe he's cheating?
Pop long, pop long, pop long, pop long, pop longo.
One more suicide.
Kurwo jebana, co w lowerze byłaś, bym ci zajebał.
Pomóż. Wyszedł.
Zmisowałem.
Pom, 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 pompi, pompi. Coming side. Can you flash purple?
I pick with you.
Dead bomb.
No już weszli w besę i chuj. O kurwa! Sztywna łapa jak chuj.
One car. One car, one platform. Car. Go. Car. Nice, nice.
Let's kurwa go!
Tu. Oj. Ta podkładka mnie zniszczy.
You kill Palace?
Yeah, I can.
Okay.
His corner.
Under coś. Ale ci
Trzech mid, trzech mid. Daję flesza, daję flesza na mid, daję flesza na mid.
No, under wyskoczył.
Pałac. Pałac.
Kon może być, kon może być.
Może być kon.
Kurwa mać! Ja wyjebie mnie. Kurwa! Chuj w dupę z takimi meczami, kurwa! Ostatni raz, kurwa, gram premki, kurwa, wchodzą jak do siebie, ja pierdolę. Wszyscy, kurwa, padają w sekundę. W pizdę z takim graniem, bo mnie chuj zaraz, kurwa, rozpierdoli. Rozbijcie mi tylko tego.
Trzymaj ral z flasha.
Co to za heady, no kurwa, obity jest jeden. Ja pierdolę, jakiego mi heada wypierdolił, no.
Schowany, Hypex jeszcze bardziej schowany. No to nie może być tak Naprawdę nic innego jak tylko frag w plecy i zobaczcie, kto został ostatni żywy.
Brawo. Nieśmiertelny.
Nikt inny jak Benjamin fucking Bremer. To jest gość, który